Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj zabójca, dzisiaj kolejny dzień Helki, no i dzisiaj dzień, kiedy trzeba wbić 416 poziom, więc no co tu zaczynać i kończyć. Robimy to. Robimy 416 poziom, brakuje 16 milionów, więc naprawdę niedużo. Zobaczmy tylko, co chce dzisiaj wiedźma. Wiedźma chce hełmy, więc za dużo nie zrobiliśmy, ale bardzo ważna rzecz. Zaczęliśmy kompletować nowy stojak. I już mam 5% PD na butach, mam 5% PD tutaj na talizmanie. No i teraz szukamy po prostu jakiegoś paska z szansą na legendarne artefakty prawdopodobnie. Może być też ulepszona jakaś przedmiotów właściwie. Więc cokolwiek się takiego tam trafi, będę mega zadowolony, więc już patrzymy, co tutaj za runy się trafiają nam na przedmiotach. No dzisiaj akurat nie ma nic ciekawego w zbrojowni i w gabinecie magii, więc trudno, ale spróbujmy teraz pokonać kogoś na arenie. Niestety się nie udało, no to zresetujmy może tą arenę. Będziemy mieć 4 quattro decyliony. Szczerze mówiąc, myślałem, że będziemy mieć dużo później pierwsze połówki z runami, no ale jako są już na quattro, to dobrze, bardzo dobrze. Teraz pozostaje szukać ulepszonej jakości przedmiotów 3, no i 25 do złota. A później jakoś to już pójdzie, więc naprawdę fajnie, ale myślę, że złoto pójdzie naprawdę dużo później niż exp, ale najważniejsze, że już udało się zdobyć exp. Na razie zostawiam ten pasek, no bo mam tutaj czar, więc szkoda by było po prostu czar tracić na ten moment i kupować następny na pasku, więc dopóki się jakiegoś paska nie dorobię ciekawszego, no to tak zostanie. Zobaczmy, jak tam pupile. No mamy trochę tutaj jedzeń. O, ciekawy przeciwnik nam się trafił na początek. Dobijamy Hitmana na stówkę, ale ta stówka nic nam nie daje, jeśli chodzi o bonus do statystyk. Tutaj dobijamy tak, Smoki na 176 i tu Syrenia na 139. 30 karmień więcej ode mnie w wodzie. No ładnie, ładnie idzie, ale my puścimy mrok. Może się uda, może nie, kto to wie. Udało się, także spoko. 15 pozycji do góry, więc też przyjemnie. Na ten moment w gildii, jak widać, jedno miejsce. No niestety, 13 salka trochę mało, ale przynajmniej ma pupila, ma ulepszenia, ma też w miarę poziom, więc no trzymamy. Będę musiał tutaj do kolegi napisać, żeby salkę w miarę możliwości podbił. No i szukamy jeszcze jednej osoby. W tym momencie mamy nagrodę numer 7.
Nie wiem, na której jesteśmy pozycji, podejrzewam, że 23, bo tutaj po tych roszadach ostatnio gildyjnych troszeczkę spadliśmy, bo byliśmy dużo wyżej, no ale co zrobić? A, ja się przebrałem i chcę atakować hellevator, dobrze, bardzo dobrze. No to spróbujmy dojść troszeczkę dalej. Mr. Greya jeszcze pokonamy, biczownik. Tutaj powinny pewnie się zaczynać już powoli schody dla naszej postaci, więc to, co uda nam się jeszcze ubić, to jest dla nas potężny plus. Więc spoko, dostaliśmy jeszcze jedną kolejną skrzynkę przy okazji. My tutaj awansujemy już na top 10 w gildii, więc bardzo dobrze i ostatni atak na ten moment. Bardzo fajnie. Top 8. Myślę, że dobijemy tutaj do kolegów gdzieś do top 4, może do top 5 na sam koniec. No ale na razie nie ma co się tutaj śpieszyć. Odbierzmy sobie te nagrody, jak już tutaj jesteśmy. 14 tysięcy odłamków, więc bardzo dobrze. Pewnie odbierzemy przygodomat i nam wpadnie poziom, więc zobaczę sobie tylko plakat. Wygraj z hazardzistą to oczywiście po odcinku, bo nie wiem, co tam na czacie, a wolałbym tutaj nic nie pokazywać. Więc dobra, to mamy. No i mamy 416 poziom wbity. To najważniejsze. No to idziemy. Co byśmy tu teraz wrzucili do toalety? Może pozbędziemy się po prostu czegoś takiego. Troszkę odłamków by nam tu wpadło. Bo nie mamy nic takiego, co bym teraz chciał wrzucić. Ewentualnie ten pasek bym mógł wrzucić, bo ma sporo odłamków, jest tani. Ale bym musiał wtedy wydać, zaraz zobaczymy ile. No 5 milionów na kolejny pasek, więc no nie bardzo. Na kolejny czarny pasek raczej. Więc tak średnio. Idziemy robić awkę, zobaczymy, może coś wypadnie po prostu z awki. To jest dosyć ciekawe, wezmę to nawet, żeby to od razu sprzedać. Może troszkę mniej expa wybrałem w tym przypadku, ale jednak ten goldzik mnie coś tutaj skusił. A tu jeszcze przecież ciśniemy ostro w expa. Ja nie mogę o tym zapominać. No i takie misje mi zdecydowanie tutaj przypominają o tym, że musimy pilnować się tym expikiem cały czas. Ostatnio też troszeczkę zaniedbałem Discorda niestety, bo przez brak czasu, ale mam nadzieję, że jakoś postaram się ogarnąć troszkę czasu i powrócą moje harmonogramy tygodniowe. Postaram się, żeby to tutaj wszystko ładnie śmigało. No i zobaczymy, jeśli ktoś tam oczywiście chce, to zapraszam do wbicia na Discorda dla widzów. W razie coś, link jest oczywiście w opisie.
Więc jeśli ktoś tylko ma chęć, to zapraszam. Mamy naprawdę fajną ekipę. Każdy chętny do pomocy, więc jeśli tylko potrzebujecie pomocy albo po prostu chcecie sobie pogadać, to zapraszam. No i spoko. Przy okazji mogę wspomnieć, dawno nie wspominałem, to mogę wspomnieć, może akurat kiedyś, bo tak stwierdziłem, że w sumie przydałby mi się chyba nowy mikrofon, więc tutaj możemy uruchomić jakiś nowy fundusz wsparcia na mikrofon. Jeszcze nie mam pomysłu, jaki to miałby być mikrofon. Na pewno taki, żebym nie musiał go trzymać w ręce i było dobrze słychać to, co mówię. Więc ja sobie tutaj na pewno będę niedługo szukał jakiegoś mikrofonu, żeby tutaj coś ogarnąć. No i jeśli chcecie pomóc mi w szukaniu takiego mikrofonu, no to też fundusz wsparcia, link w opisie. I jazda. I może coś tam uda się ciekawego zakupić. No i dobra, tutaj oczywiście awka idzie bardzo, bardzo szybko, ale to dobrze, jak to zwykle. No jeśli nie dostaniemy... Piękna misja. Już myślałem, że wezmę tą siódemkę słabą, ale to mnie bardziej przekonało. Tu zdecydowanie piątka. Po dobrej misji musiała przyjść ta zła. Wiadomo. Tu zdejmiemy sobie tą pajęczynkę, tutaj z tej piątki również. Jabłko. 2,5 miliona, szansa na epickie przedmioty 19%, troszkę mała runa, ale weźmiemy po prostu, żeby sprzedać czapkę. I tyle. Bo te misje tak naprawdę były mocno podobne do siebie. Więc lecimy sobie dalej z tymi misjami. Dwójka za 1 300 000 jest ok. Pasek bez runy, ale będziemy musieli się przygarnąć, bo nie mamy miejsca innego i wyboru raczej innego nie mamy. Siódemka. Czy to jest trzeci pasek? Nie, drugi dopiero. No to dobrze. To możemy sobie jeszcze na spokojnie tutaj misję wybierać. Szczerze mówiąc, patrząc po tym, ile mam golda, myślałem, że to już trzeci pasek. Klata. 2 miliony. No a dobra, wyrzucę. Po prostu wyrzucę. Nie chcę tutaj myśleć za długo nad tymi itemami, bo to jeszcze jest zbyteczne. Kolejny pasek z punktami życia, to mi niepotrzebne. Dajcie mi pasek z szansą na legendarne artefakty, albo dajcie mi po prostu pasek z punktami, nie z punktami, tylko z premią do golda 25%. To wtedy ja sobie coś innego wtedy podmienię. I będzie miło i sympatycznie. Także czekam na taki fajny pasek. To jest idealna broń do toalety. Więc rozmontowanko.
I fajna misja, chociaż ta piąteczka tutaj też kusi. Weźmiemy tą piątkę. Weźmiemy tą piątkę, bo mnożąc ją razy 2 wydawała się być zdecydowanie lepsza. Tu weźmiemy siódemkę. I co? Dwójka za 2300, naprawdę solidnie. Chyba jeszcze nie przegraliśmy w helce tutaj, nie wiem. Szczerze mówiąc, walczyłem dzisiaj, a przegraliśmy, bo nie zmieniliśmy EQ. Tak to nie przegraliśmy, więc no, można uznać, że jeszcze w helce nie przegraliśmy na tej postaci, ale podejrzewam, że już jutro, max pojutrze, to my tutaj będziemy się dość mocno zatrzymywać. No i trzeba będzie zacząć używać boostów, żeby tutaj cokolwiek udało nam się przeklikać. Więc zobaczymy, no, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało. Myślę, że którą tu misję sobie wybrać. Jakbym miał miejsce, pewnie wybrałbym tą. Ale tak to weźmiemy chyba tą pod expa. No i akurat w sumie dobrze się złożyło, bo ustawiło nam to misję dwójkę na 10. piwie. Praktycznie o tym zapomniałem. Coś za 2 miliony. Może być to do wyrzucenia. No i ostatnie piwo. Jedziemy z tym ostatnim piwkiem. Dzisiaj trochę żywszy jestem, chyba nawet to słychać, bo jest troszeczkę wcześniej. Dzisiaj powiedzmy, że drugą pracę ogarnąłem w miarę sprawnie. No i była szansa na to, żeby sobie troszeczkę odpocząć i właśnie teraz dla Was nagrać. 2 za 5, 10 za 5 jest ok. Już się troszkę wystraszyłem, że nie będziemy mieć dwójki, że zostaną nam same piątki, ale najważniejsze, że się trafiła dwójeczka i możemy cisnąć sobie dalej. Tu niestety te misje są słabe, wezmę tą pod golda, no bo to jednak 4 miliony różnicy na każdej z nich by było. Myślę, że 6 godzin będzie dobre. Myślę, że tak. Sporo tego golda dzisiaj, naprawdę sporo. Możemy znaleźć bohatera. Uniwers nadal nie wbił poziomu, więc 448. Więc on tutaj też mocno zwolnił. My tutaj jutro kopalnię klejnotów na poziom 22 będziemy mieć, więc też już super. Jeszcze tylko 3 ulepszenia, no i będziemy szli skarbiec kopalnia, skarbiec kopalnia, więc to też jest spoko. O, pokazało nam się w końcu pozycja w Helce, ale my najpierw zaatakujmy sobie jeszcze Hydrę, żeby tutaj już to nie migało. 22 pozycja.
No do 18 niestety raczej podjazdu nie mamy, ale najważniejsze teraz dla nas, żeby utrzymać się tutaj między 19 a 23 i to będzie na pewno dobre. Najważniejsze też, żeby tutaj kolejna osoba do nas dołączyła. No i tu jeszcze, jak widzę, mamy zachomikowane 18 tysięcy żetonów skarki. No niestety na ten moment będzie się trzeba z nim pożegnać, jeśli tutaj się nic nie zmieni. Tylko czekamy, co tutaj się wydarzy, jeśli chodzi o kolejnego gracza. O, nawet nie musiałem pisać do kolegi, już ma salkę 14, więc bardzo miło. Oby tak dalej. I na następnym odcinku może 15, ale wątpię, wątpię, bo pewnie znając moje szczęście, to on dopiero buduje twierdzę 15. No ale zobaczymy, jak on tutaj będzie sobie prowadził swoje życie na tej postaci. Ja tutaj postaram się go tutaj wspomóc oczywiście, jako że jest ze mną w gildii, więc zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentowało. Dobra, chodźmy na koło. 34 monety. Zawsze coś z helki nam wpadło. Niestety za te monety dostaliśmy sam kamień. No ale cóż. Dobra, inta do kosza. Kolejne 15 milionów. Chyba z 9 grzybów nawet wpadło, więc spoko. I 12, no chyba 12 grzybów, nie wiem dokładnie ile, bo nie liczyłem, ale tak z 4 razy na pewno te grzybki były i chyba ze 2 razy złoto. Więc naprawdę przyzwoicie. Możemy 29 statystyk. To już naprawdę fajnie będzie wyglądało, tym bardziej, że będziemy mieć 6100 wytrzymałości równe. I teraz pytanie do mnie za 1000 punktów, czy zostawić sobie 6100 i iść w zręczność? W sumie tej zręczności troszkę by nam się teraz przydało, ale wytrzymałość, mieliśmy iść wytrzymałością do 7000, więc nie będziemy teraz zmieniać zdania. Mamy 6100 wytrzymałości, więc jest ok. Akurat może kiedyś się skuszę zmienić to, żeby na 6500 zmienić i przejść w zręczność. Na razie idziemy dalej wytrzymałością. Więc dobra, musimy sobie kliknąć tutaj maksa. Możemy tutaj sobie machnąć coś. Tu pięknie wyrównać. No i lecimy z naszymi atrakcjami dalej. Widać, że niestety menadżer areny jeszcze nie działa tak jak powinien. Więc zobaczymy, jak tutaj uda nam się go poulepszać. Toaleta 2800, ale w miarę szybko się ulepsza, więc to jest chociaż tyle. 2900. Tam przeskoczyło, ale jakoś dajemy radę. 3000 na przekąskach.
300. Mam nadzieję, że teraz gdzieś nie przebiję o 200. Tylko o stówkę będę sobie tutaj cisnął. Dobra, 3200. Ja chwilowo zatrzymam się i odbiorę telefon, więc za chwilę wracam. Oki kołki, jesteśmy z powrotem. Możemy sobie doklikać tutaj dalej. Podejrzewam, że teraz to już nam skoczy dość mocno do góry, więc teraz muszę ostrożnie tutaj klikać, bo no podejrzewam, że nie było mnie z 10, może 15 minut. Ale tak to właśnie wygląda u mnie. Teraz ostatnio, że nawet jak jestem w domu, to ciągle jakieś telefony, ciągle wszystko, więc no tego czasu jest bardzo, bardzo mało. Ale to nic, my sobie tutaj z tym wszystkim poradzimy, mam nadzieję, i dalej będziemy sobie tutaj razem grać na tych postaciach. Tu 3600, tu 3700 i zaczynamy od dołu znowu. Wszystko ładnie tutaj śmiga. 3600, 800. O, jeszcze możemy 3000 na toalecie machnąć, więc miło, bardzo miło. No więc jednak trochę czasu mnie nie było. Jak widać. No ale jest ok, jest ok. Możemy przy okazji zrobić walkę na arenie. Mamy dobre EQ, mamy, to bierzemy tutaj gościa w EQ na awkę. Możemy sobie też, może nawet ziemią spróbować. O, nawet też się udało, także dobrze. Więc no co, nie chcemy merch, więc dziękuję bardzo. Co tu jeszcze nam zostało? Kości. Kości nam zostały, więc zobaczmy, czy coś uda się wygrać i będziemy kończyć ten odcinek. I tak jak na zabójcę, to dość długi nam się odcinek trafił, ale to dobrze w sumie. Od czasu do czasu i na zabójcy trzeba sobie troszkę więcej pogadać. No i dobra. Co tu dalej? Co tu dalej? Czy uda się coś wygrać? Na razie nie widzę. Nie widzę, nie słyszę. Dusz nie chcę. O, myślałem, że złoto, a to jednak klepsydry. No dobra, 5 klepsydr też może być. No i zaryzykuję tymi klepsydrami, bo chyba powoli się kurczy stan 4300. Więc dokładnie trzeba tutaj zacząć uważać na te klepsyderki. No dobra, więc w takim razie mamy wszystko. Więc jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subika, jeśli go jeszcze nie macie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.